Cześć moi kochani, szybciutkie newsy clashowe, takie dwa newsy, może informacje chcę wam przekazać. Na początek często mnie pytacie, skąd mam te figurki, wszystkie Clash Royale'a, to co za mną jest, te maskotki. Ja większość podostawałem od Supercella w prezencie, pozałatwiałem sobie, parę kupiłem i jest teraz okazja, wychodzi specjalna, limitowana wersja, chyba jest obecnie preorderze na YouTos. Ja na YouTubie link postaram się wam wkleić, ale zresztą Clash Royale też te linki dawał. Jest specjalna figurka barbarzyńcy do kupienia, pewnie teraz na ekranie zobaczycie, i pluszak Baby Dragona. To wszystko w cenie $30. Ale jeżeli chcecie, ja często też właśnie o to pytacie, więc przekazuję wam taką informację, że jest taka możliwość i możecie sobie to zakupić. Kolejna informacja od dzisiaj, czyli 13 lutego do 20 lutego mogę rozdawać, a mogę rozdać limitowaną też wersję specjalnych tower skinów, który pewnie teraz wleci, to będzie Lumberjacka. Na chwilę obecną to będzie tylko ograniczona tutaj wersja, tej dostępność tego, będzie to rzadkie, nie wiem na jak długo. I mogę takich skinów rozdać, o ile dobrze pamiętam, 25 plus boxy Lucky Drop. Jeżeli pamiętacie, przy ostatnim, chyba to było w listopadzie, jak pierwszy raz wychodziło 2 na 2 leaderboard, ten ladder, to robiłem live'a i osoby, które ze mną grały i wygraliśmy w parze, dostawały takie nagrody ode mnie, chyba wtedy była emotka. Chyba wtedy była emotka. I teraz też będzie na tej samej zasadzie, że jeżeli ktoś z was ze mną zagra w parze i wygramy, ja wasz hashtag spisuję i wysyłam do Supercella i oni tam w ciągu iluś dni dostarczą wam takiego skina na wasze konto, więc taki live się odbędzie, ale odbędzie się troszeczkę później, w przyszłym tygodniu. Poczekajcie, bo ja tak szybciutko zapomniałem spojrzeć w kalendarz. To będzie najprawdopodobniej 18-19 lutego, czyli to będzie wtorek, środa. W któryś z tych dni zrobię live'a i pogramy sobie. I będzie tak jak ostatnio, po prostu kto pierwszy, ten lepszy, zrobimy specjalny klan. Dwie osoby na pewno będą grały poza kolejką. To forma, dla jednej osoby forma podziękowania za to, że zawsze mi pomaga i jest przy mnie. A druga to będzie gość specjalny, pewnie na swoim live'ie się pochwali, ale będzie gość specjalny, który gra ostatnio dużo w Clash Royale'a i też zagramy o ten skinek, więc będzie tych skinków troszeczkę do rozdania, tak jak mówiłem, mogę rozdać ich tylko 25. Chciałbym każdemu z was rozdać, no ale takie są zasady i takich zasad muszę się trzymać, więc Wtorek lub środa, 18-19 lutego. Musicie po prostu mnie na YouTubie śledzić. Ja pewnie jeszcze na moim Xie lub Discordzie dam informację, w który dzień, dokładnie o której godzinie. Prawdopodobnie to będzie koło 19. Takiego live'a puszczę i pogramy. Więc to będzie Lucky Drop Box i Tower Skin. Nie będę rozdzielał tych dwóch nagród, bo mógłbym 50 graczy obdarować, ale wolę dać boxa i skina jednej osobie, więc tak to będziemy robić, bo to też mogło być za długo, a ja ostatnio naprawdę <laughs> znowu dużo pracuję przy grach, cieszę się, że pracuję przy tym, co lubię i też już w końcu antybiotyk odstawiłem i zaczynamy tutaj jeszcze teraz piątek, sobota, niedziela, poniedziałek pracuję, dlatego w te dni nie mogę zrobić live'a, przykro mi właśnie, zapomniałem powiedzieć, bo ja teraz w piątek, oprócz tego, że piątek, walentynki, dziękuję, urodzinki, <laughs> w ogóle jest tu moja tablica walentynkowa jeszcze, moja, o kiedy to było? Kiedy to była ta tablica walentynkowa? Tutaj z któregoś mojego live'a urodzinowego, no ale ładnie widać na tej kamerce, to pewnie się ktoś odnajdzie, więc jest troszeczkę was tutaj, co byli wtedy ze mną na urodzinowym live'ie. Tym razem takiego urodzinowego live'a nie zrobię, bo pracuję, ale odbijemy sobie wtorek, środa, więc jakoś w któryś dzień, albo może w 2 dni serdecznie was zapraszam. Tower Skin specjalny Lumberjacka do rozdania. No to tyle, trzymajcie się cieplutko. A i pamiętajcie, że ze znajomym zaczęliśmy nagrywać podcast PM Gaming. Na YouTubie jest specjalna lista, możecie sobie odsłuchać. Czwarty odcinek też niebawem wlatuje. A ruszyliśmy też już na Spotify, PM Gaming. Odcinki już pierwsze są wrzucone na Spotify od wczoraj, więc serdecznie Was zapraszam do posłuchania nas, jak dwóch takich pasjonatów gamingu sobie rozmawiam na różne tematy o grach i w ogóle. Więc do zobaczenia.